Nie wiem, ty co nie zapaliłeś rano? Dobra, szybko zwięźle i do lasu, bo w samochodach przemoczy.
No ja zawsze szybko i zwięźle rozmawiam. Czekam, przyjdą wszyscy, to jest kilka wyjaśnień takich.
Szybko zbierze.
Koniec.
No. Tak. Także z Edwardem dziś robimy tego Bobka dzisiaj. To jest taki, jak to się mówi, animator offroadu w Bobolicach.
Brawo.
<laughs> Pomimo tego, że jest z Warszawy, no.
Ale to mnie nie dyskwalifikuje.
Dokładnie. Eee, no witam was wszystkich dokładnie i ten.
Brawo.
Macie roadbooka, nie?
Brawo.
Tutaj na pierwszej stronie macie oznaczenia pieczątek, oznaczenia wszystkiego. Także ale jeszcze to wam przypomnę mniej więcej, że taśma żółta na drzewie to jest pieczątka klasy wyczyn, klasy ekstra.
Brawo.
Taśma czerwona klasy wyczyn, czyli bez wyciągarki.
Brawo.
Taśma czarno-żółta to jest początek lub koniec pomiaru odległości. Jakieś pytania? E, coś nie daltonista.
Po, po ilości pasów.
Taśma żółta.
Kamilu, a pytanie.
Taśmy żółte są słone.
Wyczyn i mechanik ma te same pieczątki, tak?
Tak.
Wszystko. Można już jechać?
E, nie, teraz tak, tutaj w roadbooku macie oznaczone e, pieczątki trudne. Pieczątka trudna jest zaznaczona na przykład dla ekstremu też taśmą żółtą, ale oprócz tego jest taśma biało-czerwona. Pieczątki te są punktowane razy dwa, czyli za cztery punkty. Proszę? To bardzo trudne, bo wszystkie są trudne, to są bardzo trudne.
Lajtowo trudno.
Czy młyn jest na czas?
Proszę?
Czy młyn jest na czas?
Nie, żaden, żadna próba, żaden nie jest na czas, ale przy tej samej ilości pieczątek, jeżeli będę ten, to decyduję czas zdania karty tutaj ten.
Nie no, że tak oczywiście, nie musimy
Jeździmy do godziny osiemnastej. Spóźnienia typu minuta, dwie będą tolerowane, nie ma sprawy, ale nie piętnaście dwadzieścia minut.
A sześć?
Sześć?
To umówmy się na pięć.
Umówmy się na pięć po prostu.
To będzie stały regulamin.
Ale pięć po której?
osiemnastej.
No,
Razie ktoś nie wróci.
Od godziny, od godziny osiemnastej trzydzieści w Drzewianach. E, zdanie kart, wszystko jest tutaj. Potem jedziemy do Drzewian, tam będzie rozdanie pucharów, wręczenie nagród, takie cała, cała reszta. I tam będzie impreza.
Oczywiście spóźnienie tolerowane do pięciu minut.
Do pięciu minut, tak. Ogłoszenie wyników będzie gdzieś koło godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza, aczkolwiek tam już jest e, żarcie wszystko od godziny osiemnastej, powiedzmy trzydzieści. Także śmiało można tam jechać.
A nurkowie zabezpieczają O S-y?
Znaczy nie ma, nurków są utopce.
Jeden kalosz.
Jakieś pytania jeszcze macie?
Jedna jedyna prośba, ponieważ korzystamy z lasów państwowych, no to jak zwykle, ale teraz szczególnie apeluję, żeby przez uprawy nie jeździć, żeby o te drzewa y, jak najbardziej dbać, bo tutaj mamy in blanco asygnaty dla każdego, kto drzewo dostaną.
In blanco, także będziemy wypisywać tutaj.
No, od razu do domu z opałem wróci.
Do małego świerka sobie można wyrwać, tak?
No nie, żadnej piły motorowej nie może być. Konfiskata piły motorowej.
Przetrzepać matysią samochody.
Też. Tak.
To jako kolejny etap.
Kolejny. Ale to nie, regulamin tu jest, na tej imprezie regulamin jest bardzo prosty.
Tutaj nigdy nic nie jest napisane.
Kto mnie zdenerwuje, tudzież Edwarda, rurą. To, teraz rurą.